No i wracamy z serią darmowych itemów w Robloxie. No i na początek zaczniemy z czymś, co pewnie większość już ma, ale też może nie ma, więc no zaczniemy sobie z pewnymi rzeczami, ale ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu, jeżeli wszystko sobie to już weźmiesz, więc jeżeli oglądałeś ten odcinek, sprawdź, że te itemki działają, wróć na ten odcinek i napisz w komentarzu, że ci to działa. Jeżeli będzie dużo komentarzy, no to serię kontynuujemy i lecimy dalej. No, no bo chyba to jest najlepsze, co nie? Też porównanie, jeżeli napiszecie, że wam działa, to wszyscy będą wiedzieli, że warto to oglądać i to będzie się pojawiało codziennie o dwudziestej nowe itemy. Itemów jest tak dużo darmowych, więc powiedziałem, kurczę, trzeba wam to nagrać. Więc lecimy teraz tak, z pierwszymi darmowymi itemami dla was. Tak jest, pierwsze darmowe itemki dla moich widzów. Więc pierwsze co zrobimy, to są dwa darmowe kody, yy, które są już bardzo, bardzo stare i moi, pewnie wszyscy je już macie, yy, ale pierwszy z nich jest po prostu yy, Spider, Spider Cola. O, macie. To jest Spider Cola, S P I D R, jak pająk, czy O L A, Cola. Klikamy Redeem i wtedy odbieramy. Mi tu teraz napisało, że kod jest już użyty, ale jak wy użyjecie, no to wam da. Na pewno to już macie, więc sorki, że taki stary kodzik, ale no coś muszę. I kolejny sobie bierzemy. Yy, to jest Tweet Roblox, też jest bardzo starym kodem, ale jak ktoś go nie ma, no to bez problemu, też możecie go, to jest T W E E T Roblox, bierzecie, mi pokazuje, że już go mam. A u was to będą dwa nowe rzeczy, będzie to pająk w kształcie coli i ptaszek Twittera. Więc no, to są dwa takie itemki. Dobra, teraz widzowie przechodzimy do kolejnej rzeczy. Bo no te dwa itemki ja już po prostu mam. Kolejną rzeczą są, jest to z specjalnej gierki. Jest to gierka Mansion of Wonder. Tak jest, wchodzimy sobie na tą gierkę Mansion of Wonder. I widzicie, tutaj jest czterdzieści milionów graczy, więc nie jest to jakoś mega dużo. A są tu darmowe itemy. Więc no, teraz sobie je sprawdzimy. I o, w ogóle brod mi się tu pokazał. No to ciekawie. Mało osób to gra, no ale my sobie tą gierkę sprawdzimy. No i właśnie też na niej jesteśmy, jakby ktoś nie wiedział. Yy, więc no, musimy sprawdzić sobie tą giereczkę, bo są to darmowe itemki. Yy, I gdzie tu podchodzimy? Z tego co wiem, to musimy podejść do odbierz swaga. Ok, podchodzimy do odbierz swaga. Twórz własny iskrownik, weź udział w konkursie, wygraj, zdążyć, rozpocznij tutaj. Okej, musimy stworzyć. Okej, na początku bierzemy realizuj kod i wprowadź tajny kod tutaj. I ja pie pierwszy wpisuję kod F X A, F X A, wszystko z duże i teraz z małej. R T I S T. I klikamy OK. Pomyślę, odkupiono. Dostaliśmy coś pierwszego, więc yy, weźmiemy sobie więcej, wszystkie od razu. Kolejny. T i teraz małe H I N N. Widzicie chyba, co nie widać. O, idealnie widać, nawet to nie muszę nic powiększać. O, to jest kolejny kodzik. I klikamy sobie tu. Pomyślnie, odkupiono. Dobra. I teraz tak. P A R T I L Wizard. Dobra. I klikacie sobie teraz Enter. Dobra, mamy. Yy, linki będą także w opisie, więc spokojnie yy, wszystko będziecie mogli w opisie sobie zajrzeć. Glimmer, Glimmer kolejny. Dobrze, pomyślnie. I jeszcze B O A R D Walk. Boardwalk. Tak to musicie pisać. Pamiętajcie, duża i mała litera też jest bardzo ważna. I bierzemy sobie, akceptujemy pomyślnie, odkupiono. Więc aktywowaliśmy sobie wszystko. I mamy w tej grze. W ogóle mam jakiś... Co to jest? Ej, ja bym chciał tą. Co to za różdżka? Ciekawe, czy na przykład ją będę mógł mieć. <laughs> Ale nie, nie. No i tu macie w ogóle rzeczy. Jedno otwarte przeń i... Dołącz. Może na razie nie będziemy nic dołączać, ale sprawdzimy sobie, jakie itemki dostaliśmy. I teraz jak te itemki sprawdzić, widzowie? No bo ja to robiłem z wami. I teraz jak mamy tą gierkę, wchodzimy sobie na awatar i odświeżamy sobie stronę awatara. I zobaczymy, co dostaliśmy. Powinniśmy dostać, ja sobie sprawdzę jeszcze, widzowie, ile itemków powinniśmy dostać. Powinniśmy dostać pięć darmowych itemków. Więc yy, czy dostaniemy pięć darmowych itemków? Mam nadzieję, że jakoś się tu uda. Dobra. Musimy jakoś to teraz, tylko jak to zrobić, żeby zobaczyć najnowsze rzeczy, które dostaliśmy. Yy, bo teraz one chyba się nie pokazują od najnowszych. Nie, nie wiem, jak to teraz jest, że one się pokazują od najnowszych, czy się nie pokazują od najnowszych. Yy, też czy akcesoria. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, więc widzowie, dajcie mi chwilę i zaraz zobaczę, co dostałem. I zaraz, albo nie, bo dostałem tak, dostałem plecak, bag. Artist bag. Gdzie jest mój artist bag? Aha, no to zaraz wam powiem, gdzie to jest. <laughs> Dobra, widzowie, udało się i tak, dostajemy slajma na główkę. Nie wiem, co to jest w ogóle, dostajemy takiego slajmika tych kodów, a on jest na włosach. Ej, to nawet ciekawe. Możemy zrobić sobie taki, a będziemy mieli tego slajmika. Co jeszcze dostajemy? O, jest! <laughs> Dobra, jeżeli ktoś nie ma włosów, to to pasuje. Okej, taki slajmik jest dostanięty. E, jeszcze dostajemy dwa waste'y. Tutaj z tyłu. Dostajemy Ring of Flames, to e, dostajemy i dostajemy to. Te, to dostajemy.
Zobaczymy, zobaczymy jak to wygląda. Yy, co to w ogóle jest teraz? Nie wiem, co to jest, ale o, dostajemy takie tutaj ten i dostajemy coś takiego jeszcze. Więc no mamy. Yy, dostajemy także plecak. Jest to plecak Artist Bag. Już wam tutaj pokazuję. Artist Bag. Ja już to miałem wcześniej, dlatego yy, no nie pokazało mi tego na początku. No i dostajemy Artist plecak taki. Ja tu mam go tu w katalogu. Jak coś, to większość to są to widzowie darmowe itemy. Trzy czwarte są darmowe, więc no dlatego musicie oglądać, będziecie też tyle mieli. <laughs> I jeszcze jest jedno. Shoulderki to są takie magiczne książki. I to są wszystkie itemki, które możecie sobie odebrać za darmo. Myślę, że są na tyle fajne, żeby je brać i żeby zostawiać mi tu łapkę w górę. No i wy będziecie mieli, jeżeli tak, wy będziecie mieli tu wszystkie na początku, jeżeli klikniecie sobie All, one będą tu na początku. Ja miałem tylko tego slime'a na początku, dlatego że tylko go nie miałem. Resztę miałem i one po prostu już mi się nie pokazały, więc będziecie mogli to przetestować sobie na samym początku. No i żeby ten odcineczek był naprawdę pełny, no to mamy jeszcze kolejną gierkę Island The Move i są tu kolejne darmowe itemki. Yy, I ja teraz jestem w tej gierce, wiem, że wyglądam jak pajac totalny. <laughs> Yy, no tak to niestety wyglądam, bo nabrałem wszystko z poprzedniego, co mówiłem. Ale dobra, tak samo, podchodzimy sobie tutaj, dużo osób już może te mieć itemki, bo kiedyś się nagrywałem, ale to jest no, od nowa zaczynamy serię, więc trzeba kliknąć. Wybieram, podchodzimy sobie do tego typka, klikamy S, wróć kod i wpisujemy tutaj kody. I piszemy teraz kody. Strike, A. Pamiętajcie, duże litery są ważne. Klikacie, bierzecie i mam zrobiony. Kolejne get yy, moving jest, bierzecie pomyślnie, od razu piszecie, czy pomyślnie, czy nie. Setting, setting yy, the stage. To pomyślnie odkupiono. World Alive, coś takiego teraz. Macie Victory Lap. Pomyślnie. Jeżeli sobie zatrzymujcie, to odcinek jest za szybko. D I A. I teraz dostajecie ostatni kodzik. Możecie sobie spokojnie zatrzymać. Potwierdzacie i macie. I to, jakie to są itemki? To już zostawiam wam niespodziankę z, z tej gierki, jakie dostajecie itemków. Dostajecie już siedem itemów? Nie, czy sześć? sześć, to ja mówię, sześć. Tu już dostajecie sześć itemów. Jakie to itemki? Sprawdźcie. Przyjdźcie na odcinek, napiszcie, co dostaliście fajnego. I pamiętajcie, codziennie o dwudziestej nowy, darmowy item. Teraz było chyba najwięcej, później będzie mniej troszeczkę, ale też będą mare, ciekawe, więc warto oglądać.